Witam Państwa serdecznie na moim kanale, z tej strony Krzysztof Wojczal i zapraszam Was na materiał związany z tym głośnym wywiadem Tuckera Carlsona z Władimirem Putinem. Przesłuchałem ponad dwugodzinnego wywiadu, żebyście Wy, Państwo, nie musieli tego robić. Powiem, jakie były tutaj takie ciekawsze punkty zwrotne, jeśli chodzi o ten wywiad, o techniki manipulacyjne stosowane przez Putina i o tym, i kilka słów komentarza do tego, co Władimir Putin mówił. A zanim do tego przejdziemy, oczywiście bardzo serdecznie dziękuję Państwu za wsparcie poprzez przycisk Patronite, Patronite czy poprzez, poprzez, poprzez Patronite, czy poprzez przycisk Wesprzyj na YouTubie. Jeśli ktoś by chciał wspierać ten kanał, zapraszam właśnie do Patronite czy do YouTube'a. Link znajdziecie w opisie do nagrania. Bardzo serdecznie dziękuję również za wszystkie komentarze, lajki, subskrybowanie i udostępnianie materiałów. Bardzo dziękuję, bardzo jestem wdzięczny i bardzo ciekawy jestem kolejnych, kolejnych komentarzy i kolejnych przejawów bardzo fajnej inwencji. Zachęcam oczywiście do komentowania gdzieś około piątej minuty materiału i żeby to było więcej niż siedem słów, bo to dobrze działa na algorytmy. A teraz przechodząc już do materiałów, materiału już merytorycznego, czyli do wywiadu Putina, czy do wywiadu Tuckera Carlsona z Władimirem Putinem. Oczywiście wywiad przeprowadzony beznadziejnie. W zasadzie można go porównać do wywiadu doktora Leszka Sykulskiego z ambasadorem Rosji zaraz po inwazji na Ukrainę w dwudziestym drugim roku. To znaczy Tucker, Tucker przejawiał tam postawę taką bardzo, no, wchodził w cztery litery panu prezydentowi Władimirowi Putinowi, można tak powiedzieć w bardzo dużym skrócie. Robił głupie uśmieszki, fajne miny, przede wszystkim zadawał pytania, w których tak naprawdę podkładał się niejako, niektóre tak pytania po prostu brzmiały, że się podkładał Putinowi po to, żeby ten Putin mógł jakąś swoją narrację tutaj wygłosić, czy dotrzeć ze swoją propagandą. Niestety tak to wyglądało. To nie jest, to jest taki kamyczek do, do ogródka, jeśli chodzi, jeśli chodzi o pewnego rodzaju higienę pracy dziennikarskiej, to była ona na słabym poziomie. Te pytania były Pytania były słabe, wywiad generalnie był bardzo słaby i pierwsza godzina um, zupełnie nieciekawa, druga godzina troszkę bardziej ciekawa, znaczy kilka rzeczy sobie z niej wyciągnąłem, które chciałbym omówić, natomiast ta pierwsza godzina, taka część historyczna, gdzie Władimir Putin na każde pytanie odpowiadał, a w dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku to... No i na tym to wszystko polegało. Oczywiście cała ta historyczna narracja Władimira Putina to wyglądała mniej więcej tak, że dziewięćdziesiąt procent mieliśmy takich ogólników czy faktów, z którymi trudno polemizować. No i tam te dziesięć procent, a może nawet mniej, z pięć procent takiej manipulacji. Tylko wiecie Państwo, jak to jest z tą manipulacją. To jest jak z takim posiłkiem, w którym mamy cyjanek, prawda? Czyli mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent składów, świetne witaminy, minerały, pięknie przyrządzone, najlepszy kucharz, smaczne, zdrowe i gotowe. Ale no ten jeden procent cyjanku sprawia, że po takim posiłku konsument to po prostu <laughs> nie przeżyje. I tak mniej więcej wygląda właśnie tak technika manipulacyjna, zwłaszcza w wykonaniu rosyjskiej propagandy, ale wszędzie indziej tak naprawdę tak to wygląda, że podajemy oczywiście pięknie przyrządzone danie z wieloma faktami, im bardziej przekonywujące, im bardziej łatwe do sprawdzenia, do zweryfikowania, tym lepiej, a gdzieś tam wrzucamy sobie tak ten cyjanek i cała, cała jakby później ten cały obraz, który przedstawiamy w tych dziewięćdziesięciu procentach, on się później obraca o sto osiemdziesiąt stopni i wydźwięk jest zupełnie inny. Tak na przykład było w kwestiach historycznych, gdzie tam tak, takim elementem cyjanku na przykład było to, że Polska kolaborowała z Hitlerem i dlatego, to już w domniemaniu, bo tego nie mówił Putin, ale i dlatego właśnie Sowieci musieli rozebrać tą Polskę, bo ona kolaborowała z, z Hitlerem, więc najpierw trzeba było zacząć od Polski, a dopiero później pokonać Hitlera, prawda? Jakby tutaj um, rozumiemy, w jaką stronę to zmierza. Oczywiście um, te wszystkie wywody Władimira Putina w tym nagraniu, one były takie logiczne, oparte o jakieś tam dane, czy oparte o, o częściowy obraz, bardzo mocno częściowy. I tego rodzaju narracja oczywiście może trafić i wydaje mi się, że będzie trafiała do osób mniej zorientowanych, czym jest w ogóle Rosja, czym jest rosyjska propaganda, czym jest rosyjskie nastawienie, czy putinowskie, do mniej zorientowanych sytuacji międzynarodowej, gdzie nie są w stanie zweryfikować faktów, a jeśli są w stanie zweryfikować fakty, to nie są w stanie domyślić się, jakie dane jeszcze trzeba do tej układanki dołożyć, żeby otrzymać pełen obraz, bo jeśli nam Putin przedstawi, prawda, jakieś trzy fakty ze sobą, je powiąże i stworzy z tego własną narrację, no to jak ktoś nie wie, skąd jeszcze puzzle inne zebrać, na przykład dane z danych gospodarczych, to może mu się wydawać, że o, to jest logiczne, fakty są takie, jakie podał Putin, to są fakty rzeczywiście, te informacje, niektóre z nich, no to to wszystko ma sens, prawda? No i później się okazuje, że to nie ma sensu, tylko trzeba mieć większą wiedzę. I niestety wydaje mi się, że ten wywiad był kierowany do odbiorcy amerykańskiego albo do odbiorcy z zachodniej Europy. No i ci odbiorcy niestety nie mają odpowiednich narzędzi, jeśli chodzi o zdolność, o, o wiedzę, o wiedzę przede wszystkim. I nie są również zaszczepieni, bo my zostaliśmy zaszczepieni przeciwko propagandzie rosyjskiej i zaszczepił nas Putin, <laughs> kiedy zaatakował Ukrainę w dwa tysiące czternastym roku, ale jeszcze tą drugą dawkę przypominającą taką naprawdę, która nas uodporniła w dużej części, to był ten atak z dwudziestego drugiego roku na Ukrainę. Natomiast ta szczepionka no, nie za bardzo zadziałała na Zachodzie, nie za bardzo zadziałała w Stanach Zjednoczonych. Niestety tamto społeczeństwo jest w mojej ocenie bardzo, bardzo podatne na to, co mówi Putin i na tego rodzaju narrację, którą on wygłosił w tym wywiadzie. Dlatego ten wywiad uważamy za bardzo szkodliwy. Bo, nie był, bo oczywiście nie było żadnej kontry, jak Putin tam kłamał, czy, czy, czy przedstawiał jakąś kłamliwą narrację, to nie było żadnej kontry, nie było weryfikacji ze strony dziennikarza, prawda? A tak to powinno wyglądać. No ale inaczej by się ten, <laughs> na innych warunkach by się ten wywiad pewnie nie odbył. Co nie jest wcale żadnym usprawiedliwieniem, bo po prostu on się powinien nie odbyć. Jeśli ktoś jest uczciwym dziennikarzem, to powinien po prostu weryfikować. Zresztą w ogóle ten materiał był taki ciekawy, bo tłumacz, który tłumaczył słowa Putina, bo on mówił w języku rosyjskim, a tłumaczone było to oczywiście na angielski i ten, ten tłumacz został tak dobrany, że bardzo dobrze korespondował jego ton głosu z zachowaniem i z tonem głosu Putina i świetnie budował, w mojej ocenie to było tak zrobione, że świetnie budował wiarygodność Władimira Putina i tą jego, i to jego takie podejście, że Rosji nie zależy, Rosja ma się świetnie, a wasze działania przeciwko Rosji wam szkodzą, wam Zachodowi. Taka była narracja właśnie bardzo mocno, o czym za chwilkę pewnie jeszcze trochę powiem. I to się bardzo fajnie wpisywało w zachowanie Putina w tym wywiadzie. Takie spokojne, takie z lekceważeniem, no przecież wy sobie sami szkodzicie, ja tylko czekam, aż wy przyjdziecie, pójdziecie po rozum do, do głowy, przeprosicie mnie, powiecie, że wycofujecie się z tych błędów, które popełniliście, zdejmiecie sankcje i, i kupicie mój gaz. To mniej więcej tak wyglądało i tam jakby ten sam ton głosu tego tłumacza, no świetnie to było dobrane, świetnie to współgrało. To, co mówił z takich ważniejszych rzeczy, no oczywiście ta pierwsza część, tak jak już mówiłem, ona była taka bardzo nudna. Tego się w sumie nawet nie chciało mi słuchać specjalnie, wy nie musicie. Godzina o, o jakiejś historii, gdzie tam właśnie tak trochę manipulacja, ale to wszystko my znamy, prawda? Znamy tą narrację prorosyjską. No i później jakby ja sobie tak podzieliłem ten wywiad na taką drugą część, która już nie dotyczyła tak zupełnie historii, chociaż Putin się starał tą historią wszystko tłumaczyć, ale już taki był ten wywiad bardziej dynamiczny, bardziej współczesny, nazwijmy to w ten sposób. I on się takim um, trochę mnie tak obudziło, bo było takie pytanie było o, Już nie pamiętam, co było pytanie, ale odpowiedź była taka, że Władimir Putin powiedział, że łaskawie wycofał wojska spod Kijowa rosyjskie, nie zajął Kijowa, bo takie były ustalenia na szczycie w Stambule. Nie dlatego, że oczywiście Rosjanie dostali łomot pod Kijowem, tylko dlatego właśnie, że Putin był łaskawy i on dotrzymuje swoich obietnic, w związku z czym musiał wycofać te wojska, bo tak się umawiał spod Kijowa. To mnie bardzo mocno rozśmieszyło i to był taki, to był taki mocny sygnał, wiecie Państwo, od teraz zaczynamy drugą połowę wywiadu i teraz jak mieliśmy dziewięćdziesiąt dziewięć procent takiego pięknie podanego dania i taki ziarenko cyjanku, to teraz będziemy mieli kawałek kartofla i reszta, cały talerz cyjanku, prawda? Teraz będziemy już szli na grubo z tą propagandą. I rzeczywiście tak było. To, co było, co było zabawne, z jednej strony dla nas, dla nas pewnie zabawne, ale dla, niestety to było w ten sposób podane, że społeczeństwo amerykańskie, um, duża część, wydaje mi się, mogłaby ulec, czy może ulec po wysłuchaniu tego wywiadu tej propagandzie putinowskiej. Niestety to chyba było właśnie skalibrowane pod takiego odbiorcę, mniej świadomego, mniej uodpornionego na narrację rosyjską. I wydaje mi się, że to dlatego też między innymi nie powinien ten wywiad ujrzeć światła dziennego. Dlatego nie zachęcam Was, drodzy Państwo, do nabijania wyświetleń temu, dla tego nagrania, bo nie jest warte, po pierwsze, wysłuchania i zmarnowania dwóch godzin dwudziestu minut, bo nie jest tam nic nowego, czego byście nie wiedzieli. A z drugiej strony, no nie, po co promować te, tego rodzaju materiał, skoro on jest szkodliwy. Tak więc zrobiłem to, żebyście wy nie musieli tego robić. Co do już takich kwestii typowych właśnie w tej, z tej drugiej części, które sobie ja wypisałem, jeśli chodzi o narrację Putina i jego pewnego rodzaju manipulacje, znowu ten element taki, ten, ta technika manipulacyjna, którą zresztą obserwujemy też u nas niestety wśród ludzi, którzy się mienią ekspertami, również ze spraw międzynarodowych, ale naprawdę tą technikę niestety widać u nas, a chciałbym, żeby jej nie było, albo żeby było jej jak najmniej. Putin ją stosuje i to jest technika polegająca na tym, że bo mądrzy ludzie, albo ci inteligentni, ci bardziej rozeznani, oni sami piszą, że jest tak, jak ja mówię. W zasadzie to ja tak naprawdę wziąłem od nich to, co ja teraz powiedziałem. W związku z tym widzicie sami, że to nie jest moja propaganda, to po prostu wy sami dochodzicie do takich sytu-, do, wasi mądrzy ludzie na zachodzie, wasze elity dochodzą do takich wniosków, o których ja mówię i to wszystko jest szkodliwe dla was, a ja prowadzę sobie tą wojnę, wy powinniście zrozumieć swoje błędy, przyjść i podziękować, a poza tym ja jeszcze jedno wam powiem, bo ja generalnie te słowa kieruję do tych takich, do tej mądrzejszej części elit na Zachodzie, do mądrzejszych adresatów, bo ci głupi i tak nie zrozumieją, oni ufają w słowa polityków zachodnich, w słowa mainstreamu, a ci naprawdę zorientowani, to oni mnie posłuchają i powiedzą, z pewnością sami mają takie same wnioski, ja tylko powielam to, co oni myślą. I u nas jest zbudowane to samo, to takie poczucie łechtanie tego odbiorcy, tak? Jesteś z elity, ty rozumiesz więcej, ty nie ufasz, nie dajesz się manipulować i musisz mnie słuchać, bo ja właśnie wam zaraz wszystko odkryję, mam tą wiedzę tajemną, powiem wam, jak jest naprawdę, a tak naprawdę to wy, wy wiecie o tym, że tak jest. Ja powiem wam coś, co, ja wam powiem coś, co wy wiecie, ale powiem wam w tak mądry sposób, że powiecie, no to jest gość i powinienem tylko jego słuchać, prawda? To jest ta metoda niestety manipulacji, która się pojawia bardzo często i ona jest bardzo skuteczna. Ona jest bardzo skuteczna. Fajnie na przykład ten, ta metoda była również zastosowana do, do późniejszych takich argumentów i to było tak powiązane z tą metodą, o której wcześniej mówiłem, czyli o tym, że nas Rosjan w zasadzie nie obchodzi ta wojna, my ją skończymy tak czy owak, a to wszystko, co robicie, szkodzi wam, wam Zachodowi. I to było w kontekście wypowiedzi o Niemcach, tak, że ci niekompetentni, nie, te niekompetentne niemieckie elity nie kupują od nas gazu, mimo że jest jedna jeszcze nitka Nord Streamu, mimo że jeszcze można puścić gaz przez Ukrainę, nie kupują od nas tańszego gazu, a przecież jakby mieli od nas tańszy gaz, to mieliby bardziej konkurencyjną gospodarkę, a więc Niemcy, niemiecka gospodarka by zyskiwała i dostawałaby kapitał. kapitał. Wy nie zarabiacie dlatego, że nie, odbier- nie odbieracie od nas gazu. Wasi politycy są niekompetentni, bo przecież to jest czysty biznes, a wy nie chcecie tego zrobić. Ja tego nie rozumiem, dlaczego wy sobie szkodzicie, bo ja tego gazu wam nie muszę sprzedawać. To jest tego, to, to, to mniej więcej tak właśnie brzmiało. Były oczywiście odniesienie się do, te, do takiego rodzaju spiskowych teorii, czyli takiego prostackiego pojmowania geopolityki, czyli e, wszystko jest sterowalne, prawda? Na przykład, ja powiem, podam na przykładzie Polski. Polska przyjmuje pieniądze z Unii Europejskiej. A kto najwięcej wpłaca? Niemcy najwięcej wpłacają. Polska jest na sznurku Niemiec. Nie, to jest marionetka Niemiec. I Niemcy nie przyjmują tego gazu, bo jeszcze jest Jamal e, e, przez Polskę płynący, e, czy gazociąg z Rosji do Niemiec przez Polskę. I Polska zablokowała ten gazociąg, ale zablokowała go na rozkaz Niemiec, bo ona się słucha Niemiec, bo jest, <laughs> bo jest pariasem niemieckim, bo przyjmuje pieniądze z Unii Europejskiej. Jakby wiecie Państwo, no przez osiem osta- przez osiem ostatnich lat no nie można było jakoś tego poznać, że byliśmy niemiecką marionetką. Ale to jest to takie prostackie pojmowanie geopolityki, I to jest właśnie ten przekaz kierowany do tych ludzi, którzy tak w ten sposób pojmują pewnego rodzaju sprawy, na które się nie znają, gdzie nie mogą zweryfikować wiedzy, bo um, nie mają na to czasu i wolą uproszczony taki, uproszczony, w uproszczony sposób podany obraz świata i jak to jest im prostszy, tym lepszy, a najlepiej to właśnie te spiskowe teorie w bardzo prosty sposób wszystko tłumaczą, więc wiecie Państwo, do, do kogo chce dotrzeć Władimir Putin? Do tych wszystkich środowisk właśnie związanych ze spiskowymi teoriami, bo tam jest, tam agentura wpływów działa najlepiej, najmocniej, najłatwiej przemawia do, do tych ludzi, którzy wierzą w te spiskowe teorie. Oczywiście nie każda spiskowa teoria musi być z góry fałszywa i czasami niektóre spiskowe teorie okazują się prawdziwe. Ale jakby tu też nie można upraszczać, ale rozumiecie Państwo, no jeśli są ludzie, którzy wierzą tylko w spiskowe teorie i właśnie do nich chce dotrzeć, do nich, a tych ludzi jest bardzo dużo w Stanach Zjednoczonych na przykład, prawda? W, w, tam zawsze jest ta narracja tej elity, ten, ten jakiś ład światowy, ci, ci od Skull and Bones i tak dalej, i tak dalej, są różnego rodzaju teorie spiskowe i w Stanach Zjednoczonych to jest popularne i tam Władimir Putin właśnie dociera z takim przekazem, że tu mamy taką, też mamy takie spiskowe, tak marionetka polska, czy drugi przykład, Władimir Zełenski nie może podjąć samoistnie decyzji o pokoju, może on nawet by chciał, ale on jest marionetką Stanów Zjednoczonych i to w Waszyngtonie decydują o tym, że Ukraińcy walczą dalej i Ukraińcy w zasadzie walczą, tracą krew za amerykańskie interesy, bo to Amerykanie im każą. W ogóle był taki śmieszny przykład, że przecież Władimir, Wołodymyr Zełenski w połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku chciał się zgodzić w ogóle na warunki pokojowe, rozmawiał z nami, ale przyjechał ten brytyjski imperialista, ci Brytyjczycy, spiskowcy tam z tych lóż różnych, którzy zawsze tej Rosji, tam zawsze przez całą historię Imperium Brytyjskie chciało docisnąć Rosję i teraz znowu przyjechał ten Boris Johnson z tego Londynu i powiedział Zełenskiemu, że nie możesz iść na pokój z Rosją, masz walczyć, bo tak ci mówimy my Brytyjczycy. I oczywiście znowu ten spiskowy mechanizm, tak, że tutaj Brytyjczycy jak marionetką pokierowali Ukraińców, bo Ukraińcy nie chcą walczyć, bo to są w zasadzie Rosjanie. Też ciekawy przykład Władimira Putina, że przecież w Rosji, znaczy działania wojenne wyglądają tak, że nasze wojska okrążają Ukraińców, Ukraińcy, Ukraińcy muszą się poddać, no i jest żądanie, że poddajcie się, to będziecie mieli życie, a jak się nie poddacie, to was pozabijamy. No i z drugiej strony mówi, mówi, to był przykład, to takie były fakty, to jest przykład z pola bitwy, tak, tak, tak było. No i ci, którzy się bronili, mówią, nie poddamy się, bo Rosjanie się nigdy nie poddają i wolimy zginąć. I mówi, no widzicie, bo ci ludzie, którzy z nami walczą, oni sami się uważają za Rosjan, mówią czystą, czystym językiem rosyjskim i w zasadzie to jest wojna domowa.
I to <laughs> jest budowanie tego rodzaju narracji. To jest wojna domowa. Tam są jacyś faszyści, naziści, znamy tą narrację, nie będę, nie będę się w to wgłębiał, ale widzicie taki przykład na przykład, taki absurdalny trochę dla nas, ale myślę, że może trafić gdzieś tam dla osób mniej zorientowanych, że tak, że tak mogło być, przecież to są Rosjanie w zasadzie i po tej godzinie wstępu, w której tu Putin tłumaczył, że Ukraińcy, Ukrainy nie ma, bo to jest Rosja i w zasadzie taka była klamra, bo na sam koniec tego wywiadu Putin znowu właśnie nawiązał do tej historycznej części i powiedział, nikt, i to był jeden, jedyny ciekawy moment, z którego można było coś wywnioskować na przyszłość czy intencje rosyjskie. To, to ostatnie zdanie wywiadu, że nikt nie jest w stanie zatrzymać unifikacji tego narodu rosyjskiego, nazwijmy to narodu rosyjskiego, czyli również ukraińskiego, czyli ukraińskiego z rosyjskim, bo to jest jedność przecież, tak? Że nikt tego nie powstrzyma i to pokazuje cel Putina. Czyli nie tam jeden, dwa okręgi, tylko tak jak zawsze Państwu powtarzałem, że celem jest cała Ukraina. I to właśnie Władimir Putin powiedział w tym wywiadzie, że nie ma takiego kraju jak Ukraina, nie ma takiego narodu jak Ukraińcy i to jest, ta wojna to jest unifikacja, to jest zjednoczenie Rosji. To jest zjednoczenie Rosji, tak samo jak najazd na Tajwan to byłby najazd w celu zjednoczenia Chin, prawda? Tylko że tam teoretycznie to się jeszcze broni jakoś, a tutaj niestety to się nie broni. Abstrahując od tego, że um, te państwa czy te społeczeństwa w tych narodach mają już zupełnie inne postrzeganie i oni nie myślą jak w jedenastym, dwunastym czy piętnastym wieku, tylko już myślą, że chcą być poza Rosją, więc dlaczego mają być w Rosji? Dlaczego ktoś najeżdża po to, żeby tak było? No, no jakby to są kwestie, o których Państwo pewnie wiecie i nie będę tutaj się rozpisywał, tylko podaję Państwu takie przykłady, jakie, jakimi posługiwał się Putin, takimi dość ciekawymi. Na przykład, że um, była, było pytanie o dolara, że ten dolar to jest taka przecież siła amerykańska, no i, i jak na to Putin patrzy? A Putin znowu mówi, że no tak, ale zabra- zabroniliście tych, tej obsługi w dolarze, nałożyliście sankcje, ale to przecież to jest, to wy tracicie, bo my teraz mamy większość obrotów handlowych w juanach i w, w rublach. To my na tym zyskaliśmy, bo wcześniej się posługiwaliśmy w, po, w połowie transakcji dolarami, a teraz się już nie posługujemy. Sami sobie szkodzicie. Dolar był naszą jedną z podstawowych walut w handlu międzynarodowym, w zasadzie naj, najważniejszą, a teraz nie jest. Tak samo jest w przypadku Chin. I tak nie mówi o tym, że, że handel Rosji tak zmalał, prawda? <laughs> Tylko mówi, że proporcje zmieniły się tak, że tego dolara tam prawie nie ma, tak? I że nie, jakby nie pokazuje tego, tych, tych negatywnych efektów dla Rosji, tylko pokazuje, że my się mamy świetnie, ale wasz dolar z waszej winy upada. Powinniście przyjść i przeprosić. Powinniście przyjść i przeprosić i może łaskawie będziemy tego dolara jeszcze używać. Ale będziecie jeszcze może musieli zapłacić. To jest taki mniej więcej przekaz.
Fajnie było, jak przyznał, że ta hegemonia jeszcze trwa, chociaż on tego tak wprost nie powiedział, tylko powiedział, że no nadchodzi nowy świat, nadchodzi i w domyśle powstania tego multipolarnego świata jest kwestią czasu i to jest jak wschodzące słońce. Nie da się powstrzymać wschodu słońca. Czyli jak to wschodzi słońce, to jeszcze tak naprawdę Amerykanie nie, nie przegrali, prawda? No bo, no bo jeszcze nie mamy z faktem dokonanym, tylko coś się tworzy. Że to było, to było ciekawe. Um, oczywiście ten przekaz, że sankcje nie działają, no w ogóle powiedział, że sankcje nie działają na Rosję, bo prowadzimy wojnę od dwóch lat, a Rosja wciąż jest w Europie największą gospodarką pod względem P K B. No i wiecie Państwo, no prawda? Prawda. Ale jakby tak wejść w szczegóły, wiele godzin. Również nie tylko u mnie, Kremlinka Show, pozdrawiam chłopaków. Jak ktoś jest bardzo ciekawy, zapraszam do nich na kanał. Wystarczy jeden odcinek, do, wybierz, wylosujcie sobie którykolwiek. Jeden odcinek i zobaczycie, jak jest świetne, jak świetnie jest w tej gospodarce, jak jest, jak jest wspaniale w Rosji. Zresztą pisałem o tym bardzo dużo w trzeciej dekadzie w książce i te problemy jakby nie zmniejszyły się, tylko wybuchło trzydzieści nowych, i, a te, które były, to się jeszcze powiększyły. Także następna kwestia. Także generalnie Rosja oczywiście, ona prosiła o to, żeby rozwiązać kwestię Ukrainy pokojowo. My uprzedzaliśmy, prosiliśmy was, żeby to było inaczej, ale nie ten wredne NATO, bo tak mocno wywierało presję, zaprosiło Ukrainę do, do, do NATO, robiło takie agresywne ruchy, że musi, no musieliśmy w obronie własnej zaatakować oczywiście Ukrainę. Co ciekawe, Putin powiedział, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku atak rosyjski był w celu zakończenia wojny, bo wojna się, to tu powiedział prawdę, wojna zaczęła się w dwa tysiące czternastym roku, więc w dwa tysiące dwudziestym drugim roku stwierdziliśmy, że Zachód tego nie chce zrobić, to my musimy skończyć tą wojnę, bo to jest niekorzystne, przecież wojna, to trzeba doprowadzić do pokoju, więc, więc zaatakowaliśmy, żeby osiągnąć pokój. Więc i tutaj było takie przesłanie Putina wprost do Amerykanów, że w zasadzie możecie przyjść i nas przeprosić, ale musicie coś dać. I po waszej stronie jest to, czy będziecie dalej ponosić straty wojenne, czy nie, bo to przecież Amerykanie ponoszą straty wojenne, a nie Rosjanie. Zgodzimy się na, łaskawie się zgodzimy na to, żebyście się zgodzili na nasze warunki, pod jednym warunkiem, pod jednym warunkiem, że w zasadzie wszystko leży w waszych rękach. Powinniście przestać przesyłać uzbrojenie i amunicję do Ukrainy i pokój będzie w ciągu kilku tygodni. Także to wasza wina jest, że jest wojna. To jest wasza wina. Ja doprowadziłbym do pokoju. Zaatakowałem po to, żeby doprowadzić do pokoju, a wy mi przeszkadzacie. Już by dawno był pokój. Także no, to były takie, takie ciekawe właśnie Machinacje różnego rodzaju. <clears throat> Tak, Boris Johnson już mówiłem, jaki to bardzo zły imperialista. Był wątek oczywiście tego dziennikarza amerykańskiego, który tam siedzi w więzieniu w Rosji. Dlaczego, czy, czy nie zrobiłby Władimir Putin jakiegoś łaskawie gestu dobrej woli i go nie wypuścił, bo przecież to jest tylko dziennikarz, jest młody, tam gdzie on jakim tam szpiegiem jest, wszyscy wiemy, że nie jest szpiegiem, a Władimir Putin powiedział, że Rosja już wykonała dostateczną ilość gestów dobrej woli i już nie ma tam miejsca na więcej. Tak są łaskawi i że kwestia szpiegostwa to jest kwestia definicji. No on to rozumie tak, że jeśli ktoś pozyskuje niejawne informacje w sposób tajny, a przecież wiadomo, wszyscy, wszyscy wiemy, że dziennikarze śledczy pozyskują zawsze jawnie i na antenie, na antenie telewizyjnej pozyskują swoje inf- informacje i jeszcze pokazują informatorów i zawsze starają się jawne informacje tylko pozyskiwać dla siebie. No więc jeśli ktoś pozyskuje informacje niejawne w sposób potajemny, to jest szpiegiem i po prostu tamten gość jest szpiegiem i sorry Winnetou, ale go nie wypuścimy. Także, no, także tak, takie były ciekawe, ciekawe sformułowania. Oczywiście znowu było odniesienie do dziewięćdziesiątego pierwszego roku, że tam ten Zachód, NATO nas zdradziło, bo w dziewięćdziesiątym pierwszym roku obiecali nam, nam, że się nie będą rozszerzać na, na, na Zachód, a tymczasem rozszerzyli NATO w naszą stronę i my się, przepraszam bardzo, musieliśmy się, musieliśmy się bronić. No i tak się musieli bronić, że, że zaatakowali. Także tą narrację generalnie znacie, tego rodzaju argumenty padły. Nie wiem, czy tu coś trzeba jeszcze komentować. My o tym wszystkim wiemy. Problem jest taki, że ten wywiad jest skierowany na Zachód, do Amerykanów, do społeczeństwa amerykańskiego, które myślę, że przeciętnie ma dużo mniejsze pojęcie o tym, co się dzieje na świecie, co się dzieje w Europie Środkowej, zwłaszcza co się dzieje na linii Rosja, Ukraina, czy, czy Rosja-NATO i niestety tam te słowa mogą być niebezpieczne. Także tyle ode mnie. Mam nadzieję, że nagranie się podobało. Co jakiś czas będę takie robił nagrania o tym, co ktoś tam powiedział w wywiadzie, czy, czy, czy co ktoś, jaką informację ktoś sprzedał, aczkolwiek, tak jak wiecie Państwo, staram się bardziej analizować trendy, procesy, analizować dane i działania przede wszystkim, a nie narrację. Aczkolwiek uznałem, że tutaj warto, warto właśnie zrobić coś. Sam byłem ciekawy z jednej strony, a z drugiej strony, tak jak mówię, zrobiłem, przesłuchałem tego nagrania po to, żebyście wy nie musieli klikać i, i robić statystyk um, Tuckerowi, bo ten wywiad jest po prostu słaby, marny, w dużej części nudny, a przede wszystkim szkodliwy. Jeśli Wam się podobało, jeszcze raz przypominam o łapkach w górę, o komentowaniu, lajkowaniu, udostępnianiu. Jak Wam się podobało, to również wspieraniu kanału poprzez Patronite. Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że w następnym nagraniu będę miał już lepszą formę. Pozdrawiam i do usłyszenia.